Siemaneczko, z tej strony Miki. Dzisiaj sobie gramy bardziej w Counter Strike'a Global Offensive. Dawno nie było żadnych meczyków luźnych ani nieluźnych. Yy, a dzisiaj powracamy do was tutaj wraz z Kaskim yy, oraz wraz z Adasiem.
Siemaneczko.
Elo, elo.
Yy, pozwólcie mi chwilę się teraz wygadać, więc mogę teraz nie ten. I gramy sobie na serwerze FragCraft. Dobrze powiedziałem, dobrze powiedziałem.
Dokładnie.
Yy, I tak, ludzie, na początku bardzo wiele ważnych informacji. Często pytacie, mm. czy można z nami jakoś pograć, czy coś. Więc tak, można na pewno na tym serwerze nas spotkać. Yy, I P, wszelkie... Już. <laughs> Wszelkie I P serwera i tak dalej, informacje macie w opisie, bądź tutaj jakaś wstawka graficzna powinna być na początku, jak I P, jak tu wbić i tak dalej. O, się walłem w mikrofon! I T P i T D, więc serdecznie zapraszamy, bo jak ktoś ma życzenie z nami pograć, to jak najbardziej na tym serwerze nas może spotkać. Yy... Coś jeszcze z takiego ogłoszeń parafialnych?
Czy wiesz co, no ogólnie zapraszamy wszystkich na serwer.
A no to jak najbardziej.
Będziemy pewnie, pewnie będziemy dosyć często, dosyć często będziemy w jakimś stopniu próbowali grać tutaj na tym serwerze, więc jeśli ktoś by chciał z nami zagrać, no to w sumie zapraszamy, nie?
O, chyba trochę za głośno mikrofon. A ja miałem czułość mikrofonu na maksa, więc nie wiem, jak to było słychać na początku.
I prawdopodobnie jeśli będą jakieś live'y, live'y próbowane z C S a, no to u mnie, załóżmy, no to będą na pewno robione na tym,
Boże, na B jest Adam. Jak w P dziewięćdziesiąt oczywiście, no bo z czym innym.
na tym,
Dwóch jest, dobra, Adam broi, paka jest o, pod oknem na prawo. I tam za tym, no, na prawo szybko. No właśnie. O kurde, przestraszyłem się. Patrzę, Adam z P dziewięćdziesiąt idzie, nie?
Dobre, Adam, dobre to było. Ale piękne weszło mi.
Dobra, poczekaj. No, a my już y, skupmy się bardziej na grze, sobie zagramy kilka takich rundek. dwa na dwa, y, nie wiem, tego, tego pana nie kojarzę, co tam jest, o nazwie Quad. Y, ale, o, wbił jeszcze jakiś
o, już jest trzy.
No możesz.
pan, y, ale powiedzmy, że gra on na poziomie Adama, więc jest dobrze.
Tak, więc tutaj poziomami yy, wygrywamy wszystko.
No tak jak już mówiłem, będziemy na live'ach grać na tym serwerze.
Stój. Je, je, jeden B.
Adam za wupą.
To dobrze.
A gdzie A W P?
O, ale mnie oślepił pieprzony. To samo wygląda.
Chodź na, chodź na. A, no dobra.
Ta, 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 ta.
I tu jest bardzo fajna muzyczka. Mi się podoba ta muzyczka. I żółty ananas, no.
Wiesz co, Miki? Ten ziomek chyba jest troszeczkę lepszy od Adama, ponieważ już ma nóż. Taki dość ładny
E,
Słyszałem, że na plecach po co miałem iść.
nóż.
może proponuję, żeby jeden z nas przeszedł do Adama.
Propozycja akceptowana.
Zaraz pójdę.
Mówisz?
No, no co będą się chłopaki męczyć?
No dobrze.
Tak ogólnie to jest y, B czyste. B czyste chyba. Chyba. Tak mi się wydaje. Y, więc tak, więc takie właśnie gierki luźne czasem jak sobie gramy, między innymi live głównie. To y, zapraszamy jak najbardziej tutaj na serwerek.
No ładnie, ładnie.
I można sobie tutaj tutaj z nami pyknąć, y, coś pograć, y, srety, tety, bzdety pogadać, bo to wiadomo, komunikacja to jest podstawą. Daj mnie to, synu, ja awkę mam. Gdzie on jest?
No spałanie.
O!
Twe oczy zielone.
Trzy zielone las. Gwiazdy chyba chyba.
Gwiazdy chyba... Za samą muzykę warto tu wejść. Cały blask. Kask weź tam przejść do, do nich.
Tak miałem przejść.
O Jezu. Wywaliłem teka przez przypadek. Ojej, moją się muszę poprawić.
Idzie coś na B.
Jo, na B jest jeden. Albo dwóch.
Trzech.
<laughs>
To idzie do longa.
Jo, już idę.
Bo short.
Ogólnie y, ja tutaj za dużo.
O, pieprzony.
Plantuję ci na longa.
Oh my goodness.
Dobra, dobra.
Oh my O M G.
Hmm? <laughs> Hop, hits.
Hop, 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 hop.
A tam gdzie, gdzie jest twój y, y, komandier?
Komandier robił hop, hits.
A teraz zrobię pyr, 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 pyr. Jak ciapek.
<clears throat> A, ta, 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 ta.
Na odcinie. Pyr, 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 pyr.
O nie.
Short.
I'm the saver.
On the save.
In the round.
Save in the range.
W ogóle ładnego teka mam, lawinę. Wymieniłem sobie za, za Izaka, ale mam lawinę.
Bo, coś nowego. Ja Izaka mam od początku C S a.
A mi się lawina podobała bardziej, tylko szkoda, że setkaka nie mam na niej, ale...
No właśnie.
Dobra, teraz kaskader tam jest, więc... Więc już teraz będziemy przegrywać, ale sobie trochę przewagi narobiliśmy, więc...
Cześć, kaskader.
Więc jest dobrze. Mam nadzieję, że kolega tu będzie dobrze grał dosyć.
Ten jakiego mi skina dowalił. Weź, bo ja nie usnę. Jaki stop.
jeden B na pewno.
<laughs> Jeden B. No przecież ze wszystkich nie zauważyłeś.
Wiem.
W ogóle nie słyszę gry, bo jak mam Skype'a podgłoszonego, jak muszę nagrywać, to jest taki problem właśnie, że nie słyszę nic. Żadnych kroków ani nic, wiecie?
O Boże! Jak mnie tu wystraszył.
No, a, akurat, akurat to słyszałem. Gdzie idziemy?
B jest, B jest.
Ja spodziewałem się, że ty byłeś w tym. Na midzie tam na dole.
Ostatni B.
Dlatego ruszyłem.
Dobra.
Ja, pozdro. Straszy mnie cholera. <clears throat> Chyba słyszałeś, kaskader, gdzie jest, nie?
No nie trafiłem!
No nie wierzę w to, nie.
Jest!
sześćdziesiąt sześć dostałem. O Boże, sorry no.
Oko.
A widziałeś, kurde, pierwszy strzał prawie wszedł w ciebie, ale nie wszedł. Ale prawie wszedł.
Jo, a to ładne. To było akurat e, pikne. Dobra.
Dawaj, spuszczę longa.
No ja tutaj... No dobra, możemy iść.
Ale ja zawsze szłem.
Okej.
Move it, move it.
Na... Nie wiem, czy za autem nie.
Gdzie?
Za... Zostań na longu, zostań na longu.
Dobra, dobra.
Za...
A, to, na samochodzie był ktoś.
A! Zrobiłem to. Nie ma to tamto.
O, ty. No te nuty to rządzą.
Fanfara.
Sorry, zwaliłem.
Dobra, luz.
No.
Kupujemy teraz akacza i lecimy za akaczem.
<laughs> Adam, czy, czy ty załączyłeś haksy?
Zresztą grać rundę rzadko mi się zdarza, więc nie dziwię się tu koledzy. Ale wiem, że oni już na pewno nie pójdą.
jeden B na pewno. Sorry, że ci tak nie pomogłem, ale tak wyszło.
Zaplącz na longa.
Już, już.
Jest na B. Nie wiem, czy mnie nie widzą.
Ale mnie, ja pierdziel centymetry.
Nie wierzę w to, do sto czterdzieści cztery. Ja się przeładowywałem.
Nie, centymetry, już obok ręki tak.
Adam centymetr, a raczej się strzelałem od godziny.
A no widzisz.
Miki jest sam.
Co? To jeden do mnie.
To ja idę.
Jestem już u ciebie, bo mnie przerzuciło.
Aha.
Nie, a nie, bo to, to po drugiej stronie, dobra, nieważne. Tamten poszedł ziomek.
Jo, to poczekaj, to na pewno was zjadę.
Dobra, dawaj.
No dobra, dołączył Krystianek do mnie.
Jakiś...
No, no, ciekawe jak on gra.
Nie jest sens.
Prawdę mówiąc, być samemu na dwa B S-y przeciwko dwóm, to tak normalnie niczym clautch.
Jakie to?
Welcome to the clautch. <laughs>
Welcome to the jungle, bitch.
Mm, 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 mm.
Fajna z niej dziewczyna.
O Boże, co ja zrobiłem? Zamyślałem się na mapkę, nie?
A co ja zrobiłem, nie?
Pozdro.
Adam, Adam nie wie, jak ty to przegrałeś.
Dobra, czyli klaczyk. Ale kaski, ta bania twoja to taka fartowna siadła, że daj spokój.
Wiesz co, ja się zapatrzyłem na mapę, nie? I się patrzę na mapę, gdzie jest Adam, nie?
A ja, a ja patrzę.
Adam sobie gdzieś poszedł, a ja mówię, aha.
Ja patrzę, kaski wyszedł, ty, patrzę je.
No to przyznałem.
Dla mnie luty, dla ciebie maj.
No jest. <clears throat> Widać, że Miki
Złociste promienie ode mnie dla ciebie dzień za dniem.
fach mu został.
O, o, o.
O, o, o.
Ale powiem wam, że to dlatego, że piosenki, nie? Takie są piosenki.
O, o sorry.
Kto dropnie coś?
Tak.
Tylko panowie info dawać, info.
Ej, dropnij. Dzięki, dzięki koleś.
Adaś, proszę się, obudź się.
Nie wiem, czemu zostawiłeś pakę.
Ja znam Aduma taktyki, chłopaki.
Na A idźcie, na A idźcie, chłopaki, na A.
Dobra, Miki. Nie tutaj, nie tutaj.
<laughs> Ten, nie tutaj, nie tutaj. Jak to nie siadło? Na B jeden. Paka. Weźcie, przyjdźcie.
Uważaj tam bez Miki chyba.
Okej.
No obici są obici.
I jest na spawnie. Jeden.
Pierdziele, jak oni tego nie ugrają, nie? Zrąbałem, ale no. Są.
Kaski, widzisz coś? No ja miałem mało.
Brawo. No jeszcze jeden, no kurde. Za tobą! Ja pierdolę.
Je, Kaski zrobił to.
Wszystkich zabiłem.
Nie.
Ja chyba wolę być sam. On jeden wbiegnął, zabił, zaczął bombę rozbrajać, a drugi za nim zamiast...
Miki zły daj mało?
O Jezu.
<laughs> O jest.
Miki zły daj mało, czy coś takiego. Zły daj mo y.
Miki Looney Tunes Show.
Nie wierzę w to.
C P I.
Idźcie sobie gdzieś we dwóch, zostawcie mnie samego.
Zobacz, już, już ich tam.
Dobra, B, smoka rzucił.
Skreślił z życia coś innego.
O Jezus!
Brawo, ty.
Kaskada, kto ugra, jesteś Bogiem.
dwadzieścia H P ma.
<laughs>
Nie wiem, ktoś szedł tutaj z bliska i się bałem, nie?
Dobra, mam swój skin.
<laughs>
Przejście jeszcze dwóch w jednym miejscu stało dwóch, co nie? Przytuleni do siebie. <laughs> Wyskoczyło się potem dwóch do...
To tam czemu nie zabiłeś ich od razu?
Brawo.
Masakra, masakra.
E, cho, chodź B jeden ze mną. Dobra, a ty mi A, dobra?
Jo.
Będzie A.
Czekaj.
No. A może nie? Tak.
Dobra, bijemy.
Kurn!
Jeden mniej.
Jeden mniej.
Drugi ostatni long. Już nie.
Wiedziałem, pięć H P.
pięćdziesiąt osiem dostał.
A przyszłem longiem.
Był w lepszej pozycji, bo stał sobie u góry.
No, aha, ha, ha, ha.
No <laughs> ha, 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 no ty.
Aha, ha.
Jeszcze za, za skrzynkami.
Jakbyś umiał dobrze strzelać, to byś mnie zabił.
Tak, tak.
W ogóle małpi biznes mam, nie? To fajny ten skin nawet.
Pokaż.
No nie mam jak.
No już idę po ciebie.
<laughs>
Dwóch B.
Zapomniałeś o trzecim.
Nie.
Nie wychylaj, nie wychylaj.
Adam. No Adam.
Oczy twe oczy zielone, oszalałem.
Adam, nie wierzę w ciebie. Adam, nie wierzę. Adam, no nie obraź się, ale ja teraz nie wiem, co ty zrobiłeś.
Cały blask.
Sam też nie wiem.
No powiem wam panowie, że, że, że...
Serio.
Matsu Kałacha.
Że... Że...
Chyba Aduma.
Ja dostałem flasha na ryj, dobra, rozumiem.
A, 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 a ktoś tutaj masz tu kałacha, a po chwili chyba Aduma.
Adam poszedł save nawet i...
Czemu nikt na B nie szedł?
Panowie, co wy robicie? Czemu nie poszliśmy jak zwykle?
Bo cię kochają.
Nowa taktyka.
A jak nas zawiedzie ta taktyka?
To stara.
Jak nas zawiezie taktyka, a stoi i się patrzy na mnie, nie?
Dobra, idę B. Siedź tam, siedź tam na rąk, patrz.
Ona trzęsie swoją dupą, no i cała jest mokra. Daje jej dziesięć na dziesięć, ale w skali Beauforta się wygina, jak wyginą bez tych polskich znaków.
<laughs> Jaka muza.
Choć do niej jest ogonek, więc do dupy sporo matu. Jej menedżer przez deprechę, bo choć znalazł
To co? Zmieniamy taktykę czy nie?
Punkt, punkt meczowy.
Nie.
Dobra.
Znaczy nie, no możemy, dobra, to zróbcie tak jak ten.
Patrz longa.
Będzie A.
Ty co tam zrobiłeś?
Uważaj kaski, uważaj kaski. Nie, nie walniesz mu bani, to już mogę powiedzieć tyle. Ani ty, ani ja.
Siedźcie tam.
Siedźcie tam.
Nie dajcie się tylko tam zabić.
Skąd on strzela? Pier...
Oj, Adum, Adum.
Dziele.
Gdzie ostatni?
<laughs> Nie znajdziecie go.
Nie, nie mam pojęcia. Pa, ja pilnuję paki.
Gdzie jest paka?
Na, na naszym spawnie.
Dobra.
Słychać wszystko.
Okej.
<laughs>
Patrz longa, patrz longa.
Też kaski widziałeś, nie?
Jest na B, na dorsach na B.
Dobra, idę, idę B od tyłu go biorę.
Nie wierzę, nie wierzę.
Nice.
Nic nie weszło, nic nie weszło.
No.
Nic to nie wiem, no. Hmm.
Powiem wam panowie, bardzo wyrównane, chociaż nas było trzech.
Tak to w życiu bywa. Masz kurwa serce, a...
Jeszcze, jeszcze, jeszcze chwileczkę tak powiem wam, tak mi się jakoś przyjemnie gra, że chyba... O, nukę teraz.
Juk. O Boże, ja chyba z, ja chyba z rok nie byłem na tej mapie.
To kończymy, to kończymy.
To miło chyba tak zakończyć na takiej nieznanej mapie.
Tak, je pykniemy sobie tylko, myślę, nożówkę jedną, to tak, tak, tylko tak dla pompy.
No, nie przesadzaj no.
Nie, nie, pykniemy sobie nożóweczkę. Po rozgrzeweczce nożówkę sobie tylko pierdzielniemy, żeby ten.
Ja już idę z Miki na początek. Jak jestem w twojej drużynie, to co, już mnie nie umiesz trafić, tak?
Hmm.
Dobra. <laughs> Wygrałeś po piętnastu sekundach.
No.
Trochę wolno ci to zajęło, ale easy.
Easy peasy lemon.
Boże. Serio, ja już dawno nie byłem tutaj.
O Jezu, nie trafiłem. O luj.
O, luju. Ja tam tam. Rush. Pełnej osiem, dziewięć H P zostało Kastia.
<laughs> Raz na pełnej. Jak zabiłem.
<laughs> No ale wiesz, dziewięć H P tylko ci zostało. My się znamy? Bernat?
A weź tam powiedz, żeby noż, że nożówkę tylko jedziemy.
Dajemy nożówkę pierwszą, zero broni. Chłopaki. Zero broni, nożówka pierwsza.
Wywalcie bronię, będzie spokój.
Wywalcie broni po prostu.
A to na dwór tam, nie? Na ten, lecimy na prawo.
Tak, tak, tak.
Ok, ok, ok.
Dawaj na, na dwór.
Uważaj, Miki, nie daj się.
<laughs>
Wiesz,
Kłamie, huzar.
Dobra.
wiesz co ja chciałem zrobić?
<laughs> Nie wiem.
Sk- skoczyć na kogoś, ale mi, mu się nie udało, jak go biłem.
Chciałem na skrzynkę na czerwony i czerwonego skoczyć. Ale dobra, Adu, myślę, że jedna taktyka. Yy, pójdziemy jedną taktykę i kończymy, bo ja nie, nie chcę tutaj być.
Lecimy normalnie, lecimy normalnie. Co? Dawaj.
Chodź.
Tu, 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 tu.
Dzięki. Chcesz kaski, chcesz A W P?
Czy, czyżby to ta sama taktyka z dawnych lat?
Tak.
Tak.
Podziękowałeś?
Tam jest. Chodź, Adam, na dół. Biegnij, biegnij, biegnij! Os O kurna.
Dobra, go, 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 B.
Na B.
Biegnij, biegnij.
Only A koleś pisze nagle teraz, nie?
Nie daj się.
O pierdzielony hawk.
Nice.
Tradycyjnie.
<clears throat> Tyle na ten temat. Chyba już słyszałeś wszystko na ten temat, co nie, Miki?
Ja?
Nie słyszałeś nic? A no tak, no
No nie słyszę nic.
szkoda. Nie słyszysz cykania?
Nie.
No to przegrałeś już tą rundę, jak nie słyszysz cykania.
Tam?
Prawdopodobnie tak.
Czyli nie.
Ale wiesz, to jest jednak kaski. Musisz uważać. Tam był, jak mnie zabił. Tyle ci mogę powiedzieć, tam gdzie wtedy pokazywałeś, to nie?
To ja wiem.
Ale to było minutę temu czas. Teraz to się pewnie schował.
No ej!
Ja! Zabrakło ci sekundy.
Wiem.
Tam cię.
No nie wiem, że jeszcze mnie zabił. siedemdziesiąt osiem dostał.
No niestety, no nie udało mi się splantować paki przed czasem, a myślałem, że zdążę na ostatnią chwilę. Eee, a ja wam dziękuję za odcinek, za oglądanie, bo już koniec, bo dalej Nuka nie gram.
I zapraszamy jeszcze raz na serwer.
Serdecznie zapraszamy, wszystkie I P, wszystko w opisie, więc dziękujemy, cześć.